Po pierwsze chciałbym podziękować kibicom, że przyjechali dzisiaj na dzisiejszy mecz i dalej nas wspierają i wierzą w nas. Druga rzecz, jeszcze żyjemy koszykarsko i na pewno będziemy walczyć do końca o to utrzymanie i się nie poddamy, więc dalej nasza sytuacja jest zła, ale dzisiaj pokazaliśmy, że jeszcze wierzymy i gramy do końca. I trzecia rzecz, drużynie ze Szczecina życzę wszystkiego najlepszego w playoffach i oby osiągnęli jak najlepszy wynik.
Well, it was a very good game for both teams. Everybody shoot pretty well the ball. Defense was here. It was good intensity both sides, and we could provoke more turnovers. I think it's the key of the game. The gap we could create was important because at the end it's a very good team and it's really difficult to contain this potential they have. But we stick together even after Sterling Gibbs get out for disqualification, and we stick even more. And it was a team effort, but not only, it's even more than team effort because we are often talking about Polish not scoring enough. Tonight, Polish guys score a lot. It was really important. Their role is important. I'm happy for them. I'm happy for the team. Now we have to keep going. Our goal is to play well basketball and to win games. Tonight we play well and we won. I hope that we will keep going like this. And I wish that this guy and the club will obtain to stay in this league because they work hard and they fight hard as well. And I hope it's going to finish well.
No, gratulacje dla zespołu Twardych Pierników Toruń. Było od początku widać, że są bardzo zmotywowani, że chcą wygrać, że mają tak naprawdę przysłowiowy nóż na gardle i walczą o życie i pokazali, co to znaczy walczyć o życie. My musimy, mamy dobry przykład, my musimy tak robić w każdym meczu. Nie jesteśmy drużyną, która jest faworytem tej ligi, nie jesteśmy drużyną, która jest bardzo mocna, jesteśmy drużyną, która wyszarpuje zwycięstwa. I tak jak dziś to zrobiła drużyna Pierników Toruń. I dla nas lekcja, że nie możemy podchodzić do meczu, że mecz jest wygrany. Musimy być skoncentrowani w 100% i dać siebie maksimum od samego początku. Zagraliśmy tylko tak naprawdę samą końcówkę, ostatnie 5 minut, gdzie my mieliśmy przysłowiowy nóż na gardle, natomiast zabrakło w końcówce szczęścia, które nam do tej pory służyło i pomagało. Ale szczęściu też czasami trzeba pomóc. Boli to, że przede wszystkim pierwszą kwartę pozwoliliśmy Piernikom rzucić 27 punktów, prawie 30 punktów i oni w ten sposób weszli w mecz i później nam było ciężko ich zatrzymać.
Próbowaliśmy różnych, że tak powiem, taktycznych ustawień i personalnych ustawień, ale nie udało się nam tym razem. Chciałem też podziękować kibicom, którzy naprawdę dzisiaj przyszli w licznej liczbie, tak, że dużo było kibiców, że chcą nas wspierać, za to im bardzo serdecznie dziękuję i obiecuję, że taki mecz nam się już do końca ligi nie zdarzy.
Dziękuję, trenerze. Filip, twoje zdanie o meczu?
Patrząc w statystyki, można spojrzeć, że jeżeli chodzi o nasze procenty, nie są one złe. Patrząc na dalsze liczby, gdzieś tam widać, że byliśmy w grze, ale przede wszystkim nie dotarliśmy dzisiaj na halę, jeżeli chodzi o obronę. Gdzieś to zagubiliśmy. Myśleliśmy, że po prostu może mniejszymi środkami uda nam się wygrać to spotkanie, ale Toruń nam pokazał, że się nie da. I myślę, że tutaj to spotkanie, nie chcę nic ujmując drużynie z Torunia, bo zagrali naprawdę dobre zawody, ale to my im pozwoliliśmy na to, żeby zagrać w ten sposób, żeby wygrać to spotkanie i to my musimy tutaj bić się mocno w pierś. Dlaczego tak się wydarzyło? Dlaczego nie postawiliśmy się od pierwszych minut i nie stworzyliśmy takich warunków, jak zazwyczaj stwarzamy rywalom, gdzie gra się z nami bardzo fizycznie nieprzyjemnie i na pewno dzisiaj tego nie było. To my musimy teraz konkretnie przeanalizować naszą grę, nasze po części zachowanie, dlaczego tak się wydarzyło i jak najszybciej wrócić do swojego stylu, który tak naprawdę nas identyfikuje i to dzięki niemu jesteśmy w tabeli tam, gdzie jesteśmy, ale tak jak mówię, dzisiaj na pewno nie dotarliśmy tak, jak powinniśmy na to spotkanie i stąd wynik jest taki, a nie inny. Jedyne co, to ostatnie minuty, no wiadomo, tak jak trener powiedział, nóż na gardle, to rzuciliśmy wszystko, aby wrócić do gry, ale uważam, że to nie tak powinno wyglądać, tylko od pierwszych minut to my nadać powinniśmy rytm i nasz styl gry, a że tego nie było, to po prostu my musimy teraz pokutować. I jeszcze raz gratulacje dla drużyny z Torunia, my wyciągamy wnioski i po prostu musimy iść dalej.